Dzień dobry, witam wszystkich. Niestety jesień dzisiaj nastała, ale co nie psuje mi humoru, żeby nie poradzić Wam. Porada dzisiejsza będzie dotyczyła, jak się relaksować. I znów raczej ku analizie. I proszę Was, żebyście pomyśleli, w jaki sposób Wy możecie podjąć ten relaks, ale nie metodami relaksacyjnymi, bo nie o to mi chodzi. To, że człowiek powinien się relaksować, to każdy wie. Natomiast to, że do relaksu potrzebne są specjalne warunki, to już jest gorzej. Nie zrelaksujecie się wtedy, kiedy wokół nie macie atmosfery, kiedy macie nieodpowiednich ludzi wokół siebie, albo sytuacja jest niepewna. Takie rzeczy trzeba budować, taką atmosferę trzeba sobie budować. I tutaj będzie moich kilka rad. Przede wszystkim na przykład możecie skupić się na pisaniu, rysowaniu, notowaniu, wziąć sobie jakąś ciekawą książkę, ale nie beletrystykę, tylko jakiś poradnik, taki prosty, zwykły, gdzieś ja na przykład stosuję, może nie poradniki, tylko książki popularno-naukowe dotyczące właśnie teorii myślenia, zachowania ludzi, socjologii, psychologii, filozofii i ja sobie odnotowuję pewne rzeczy. Każdy taki fakt, taki element dnia, który odrywa Was od zgiełku, od pośpiechu, o czym mówiłem na poprzedniej poradzie, powoduje, że możecie poczuć się troszeczkę zrelaksowani i budujecie sobie wokół siebie taką enklawę relaksu. Jednym z tych elementów jest właśnie takie skupienie się na przykład na pisaniu, notowaniu, na rysowaniu, na manualnym działaniu, na malowaniu również oczywiście. I w ten sposób odrzucamy złe emocje. Pamiętajcie, że nam do relaksu potrzebna jest metoda na odcięcie się od tego, co nas stresuje. Więc właśnie między innymi takie skupienie uwagi jak pisanie czy malowanie. Druga rzecz, która może zbudować taką enklawę spokoju, to jest działanie dla własnego ciała. Może to być smarowanie się balsamami, takie powolne, spokojne, może być to branie jakiegoś prysznica, bardzo gorącego i później bardzo zimnego, takie hartowanie, może być oczywiście kąpiel w olejkach eterycznych, ale przede wszystkim trzeba Przygotować coś dla siebie, czyli po prostu pół godziny, jak tylko się uda, zamknąć łazienkę i tylko robię coś dla siebie. Panowie na przykład mają codziennie, jeżeli to robią, takie golenie się z namaszczeniem wszystkiego. To już jest coś. Jeżeli ktoś omija tak jak ja, to musi znaleźć sobie inne miejsce, inny czas, gdzie to zdobędzie ten czas właśnie dla siebie, taki czas mini relaks. Kobiety balsamują się, no mężczyźni też rozumiem, ale tak już się utarło, że kobieta więcej czasu spędza w łazience. To jest ten moment, kiedy można odstresować się i włączyć taki element relaksacyjny. Dla ciała również jest potrzebne zmęczenie. I tutaj następny kamyk do tej sterty relaksowej. Zrób coś człowieku, żeby się zmęczyć. Jeżeli męczysz się w pracy fizycznie, to pomęcz się w domu psychiatrycznie, <laughs> ale nad zagadkami na przykład jakimiś, układankami, puzzlami, krzyżówkami. Coś takiego. Jeżeli męczysz się w pracy mentalnie, strasznie, wszystko cię tam gniecie, to w domu weź za szpadelek i skop nawet kawałek grządki przed blokiem. Albo, no oczywiście jak masz ogród, to w ogrodzie. Zawsze idzie to w parze, zmęczenie jedno z drugim, bo to jest po prostu równowaga w naszym organizmie. I z reguły jest tak, że po prostu odstresowuje się na innym polu, na innej niwie działania. Czyli jeżeli ja pracuję cały czas, bo pracuję mentalnie, pracuję psychologicznie i wychowawczo, to ja w domu lubię się oddzielić od tego, wyzerować, wziąć młotek, śrubokręt, cokolwiek, byle tylko mięśnie wzmóc w działaniu i żeby coś z tego powstało. Natomiast, żeby nie myśleć cały czas co, gdzie i dlaczego i z kim. Może dla ciała, oprócz takiego zmęczenia, być jeszcze na przykład aura cała wokół, czyli na przykład ogród, park, spacer w lesie, oczywiście, ale przy okazji jeszcze dobrze jest dla siebie przygotować coś, co ja nazywam takim mini piknikiem, czyli mieć dla siebie kanapkę przygotowaną, jakieś fajne picie w termosie, które lubimy, z ciekawą serwetką i nie muszą to być jakieś specjalne warunki do organizowania pikniku, ale tu, gdzie jestem, nawet na ławce w parku można sobie coś takiego zrobić. Popróbujcie. Mamy takie czasy, kiedy innowacje i takie w cudzysłowie dziwactwa już uchodzą. Ludzie na to prawie nie zwracają uwagi, a może nawet rozpoczniemy jakąś fajną modę w swoim miejscu zamieszkania.
Proszę Państwa, żeby zbudować sobie taką enklawę spokoju dla relaksu, musimy też mieć odstresowanie w temacie kontakty z ludźmi. Jeżeli coś Wam doskwiera, bo nie kontaktujecie się, bo inni się z Wami nie kontaktują, bo nie macie wiadomości i tak dalej, to jest moment, kiedy trzeba zadzwonić do kogoś, napisać do kogoś albo zapukać do kogoś. Po prostu tylko z pytaniem, czy wszystko w porządku, co u Ciebie słychać, bo dawno się nie słyszeliśmy, nie odzywaliśmy. Można tak zrobić, nawet jeżeli czas, który upłynął, jest długim czasem i był spowodowany na przykład jakimiś niesnaskami, nieporozumieniami, kłótniami. Proszę Państwa, po prostu troszczymy się o ludzi i w ten sposób można zagadać. Jeżeli ktoś Wam nie odpowie, to zagadać drugi raz, trzeci. Uspokajamy w ten sposób siebie wewnętrznie, a to już jest jakimś krokiem do tego, żeby ten spokój nam zawitał w szerszej postaci. Odzywamy się do bliskich bardzo łatwo, bo mamy SMS-y, mamy pocztę elektroniczną, więc albo tradycyjnie. Pomyślcie sobie, jak będą zaskoczeni ludzie, jeśli wyślecie im tradycyjną kartkę pocztową z własnymi napisanymi od siebie, nie spisanymi gdzieś, na przykład życzeniami. To przypominam Wam, że życzenia mogą też być podsumowaniem, że bardzo mile wspominam czasy, kiedy spotykaliśmy się razem na kawie, czy gdzieś tam indziej. Może kiedyś do tego powrócimy. Życzę i dopiero tam może być życzę Ci wszystkiego najlepszego. Spróbujcie. Proszę Państwa, żeby móc się zrelaksować tak już poważnie, na dłużej, to jednym z czynników, które takich w podstawie są tego spokoju, relaksu, jest poukładanie naokoło siebie. Wspominałem już o tym, że miejsce do pracy powinno być układane, miejsce do nauki, miejsce w kuchni, miejsce w warsztacie, miejsce do jakiejkolwiek czynności, którą wykonujemy na stałe, w stały sposób. Czy nawet właśnie zabawki w pokoju dziecka. To nie chodzi o to, żeby wszystko stało na półkach porozkładane. Tu chodzi o takie zorganizowanie miejsca, żebym mógł łatwo coś znaleźć, żeby łatwo rozpocząć zabawę, działanie. Jeżeli jest miszmasz wielki, to wiadomo, że człowiek nie wie, za co się wziąć i taki miszmasz później przechodzi w charakter człowieka i dalej w jego pracę, bo nie wie, za co się zabrać. Ja to od dawna stosuję. Ktoś, kto mnie może oglądać z daleka, myśli sobie, o, pół roku leżały gałęzie i nic się nie działo. No tak, bo Dybowski musiał pomyśleć, jak taki szałas zbudować, żeby to miało ręce i nogi. I ma teraz i ręce, i nogi, nawet głowę gdzieś tam na górze bym znalazł.
U mnie to trwa długo. Panie szanowne, pamiętajcie, że u facetów trwa to naprawdę długo, zanim się wezmą do pracy, ale możecie w trakcie, żeby właśnie siebie też trochę zrelaksować, poprosić faceta na drugą stronę stołu i powiedzieć: to zdaj mi teraz relację, na jakim etapie jest twoje myślenie na temat tego i tego. Jeżeli nie ma, to zmuszam cię, prowokuję cię do tego, żebyś zaczął myśleć, bo jest do naprawienia kran, to musisz pomyśleć co, czy ten kran naprawiasz, czy zbieramy na nowy i gdzie idziemy kupić, ewentualnie czy się już dowiedziałeś u jakiegoś fachowca, co z tym zrobić. Trochę podciągnąć temat można, ale nie na zasadzie tu i teraz masz to zrobić, bo no nie zyskacie na pewno przychylności z drugiej strony. Ten porządek również dotyczy znajomych. I to tak znajomych zapisanych w komputerze, w portalu społecznościowym, jak i znajomych tu i teraz, czy w telefonie. Pamiętajcie, że co jakiś czas, myślę, że tak raz na pół roku, góra za raz na rok, trzeba zrobić sobie porządek i konkretnie wyjaśnić, że jeżeli ja potrafię z szafy wyrzucić jedną rzecz, czy dwie, bo ja w nich nie chodzę od 2-3 lat, albo utyłem, utyłam, czy schudłem, schudłam i coś z tym trzeba zrobić. Właśnie oddzieliłem z 10 koszulek, w które nie wchodzę niestety, bo się starzeję i grubieję. I zobaczę, co z tym da się zrobić. Może uszyję coś w ogóle z innej bajki, bo fajne tkaniny. To ja jestem w stanie też zrobić porządek w innych miejscach, na tej zasadzie, że jeżeli widzę zdjęć za wiele, to sprawdzam i siedzę cały dzień, poświęcam i wyrzucam, a resztę wkładam do odpowiedniego folderu albo klikam odpowiedni program komputerowi, który przekazuje mi zdjęcia do wydrukowania gdzieś tam. Albo zostawiam i dzielę, znaczy zostawiam, albo to, co zostawiłem, to, co nie zostawiłem, wyrzucam i jestem świadom tego, że ten porządek, świadomość jest najważniejsza, że ten porządek wszedł. Może to być też oddzielenie znajomych w telefonie, takich, którzy zajmują mi tylko miejsce, że tak powiem, na liście znajomych, na liście numerów zapisanych, a ja nie kontaktuję się z nimi już od bardzo, bardzo dawna i przede mną też ten etap na przykład, bo będę robił w telefonie porządek i ze zdjęciami, i z numerami, więc ja sobie planuję na dany moment urlop, no niestety jest takim okresem, gdzie człowiek bardzo często robi takie podstawowe rzeczy, które powinien na co dzień, ale my nie jesteśmy w stanie, więc taki relaks właśnie w postaci początku, porządnego początku, uporządkowanego początku jest Wam potrzebny. Jeżeli traktujecie relaks jako wyjazd z mieszkania i powrót do tych samych pieleszy, do tego samego grajdoła zabałaganionego, to tego relaksu nie będziecie mieć. Bo to znaczy, że on nie zostanie na dłużej. On będzie tylko na ten tydzień czy dwa, gdzie wyjedziecie.
I jeszcze mamy na przykład porządek w szufladach. Pamiętajcie, że przydają się różne rzeczy, ale szuflady na przyda nam się, przyda mi się, przyda ci się, zawsze są zagracone i trzeba co jakiś czas robić z tym porządek. Ja tu zachęcam do tego, żeby zmieniać miejsce tych właśnie nieporządnych rzeczy, układać je w jakieś pudełka i wtedy przy segregacji okazuje się, że część mogę nie wyrzucić, a część mogę wyrzucić, a część mogę pozostawić, bo właśnie je używam. Więc to jest też sposób na to, żeby siebie zmusić. Kupić jakieś fajne pudełko czy zestaw do segregowania różnych pierdółek małych. Proszę Państwa, gdzie jeszcze relaks jest? Jeżeli sprzątacie i nie sprzątacie przy muzyce albo przy puszczonym jakimś tekście mówionym, czy przy audiobooku, czy przy po prostu jakiejś kilkudziesięciominutowej pogadance, <laughs> czy przy... Ja na przykład sobie puszczam teatry stare z lat 60., 70., gdzie wysłuchuję tego, co nieraz nawet, co słyszałem jako dziecko w latach 70. w telewizji, przypominają mi się stare lata. Jest to odstresowanie, mimo tego, że na przykład robię coś stresującego, bo się muszę poświęcić, ale słuchem się skupiam. A najfajniejsze jest sprzątanie przy muzyce. Na pełny regulator, ze śpiewem. Wtedy wyrzucam wszystkich z domu, mówię to w waszym imieniu, żeby ktoś nie myślał, że ludzie się biją w domu, bo są takie krzyki. <laughs> Jak prawie, że zacytowałem dowcip. Ale muzyka energetyzuje człowieka i sprzątanie jest łatwiejsze. Łatwiejsze jest zajęcie się różnymi szczegółami, bo jestem rozluźniony przez muzykę. Może być to muzyka relaksacyjna, która pozwala myśleć i analizować w trakcie coś. Natomiast jeżeli chcecie się zupełnie wyłączyć z myślenia, tylko skupić się na właśnie fizycznie na sprzątaniu, a psychicznie na muzyce, proszę bardzo, robicie tutaj sobie zestaw piosenek i puszczacie i śpiewacie do piosenek. Idealny, lokalny relaks i później ten relaks się rozchodzi dalej, ponieważ ja wychodzę zrelaksowany, uporządkowany jest wszystko i w tym momencie mogę albo wyluzować zupełnie, albo wziąć się już z jakąś fajną energią twórczą za następną pracę. I w ten sposób możecie też robić inne rzeczy. Można na przykład stawiać pranie, czy zmywanie, czy mogę majsterkować w rytm muzyki. Wiem, co mówię, bo mnie muzyka cały czas towarzyszy i nawet wchodząc do siłowni, czy do komórki, gdzie mam możliwość majsterkowania, to zawsze coś mi w tle gra i staje się to przyjemnością, chociaż tą minimalistyczną, ale ten kawałek przyjemności w tym jest. I Ostatnia moja rada to zajmijcie się czymś innym jeszcze. Relaks to jest oddzielenie się od tego wszystkiego, co was dołuje, przytłacza, co was wkurza na co dzień. Jeżeli znajdziecie sobie nową rzecz do zbadania, ja nie mówię o zdrowiu, zdrowie to swoją drogą, nową rzecz do tego, żeby poznać tajniki nowej technologii, zajęcia jakiegoś innego, kupić sobie nowe narzędzia. Ja mam taką radochę z tego, że sobie kupiłem w pewnym sklepie komplet narzędzi, który jest na podorędziu, nie muszę do komórki schodzić. I kiedykolwiek przy biurku coś mam dostukać, przykręcić, to od razu go sięgam i jestem zadowolony. Brak stresu przy wnoszeniu, wynoszeniu narzędzi. Takie małe rzeczy, a powodują, że człowiek już właśnie łatwiej się relaksuje daną czynnością, a nie stresuje, że trzeba coś sobie przygotować. Więc jeżeli macie możliwość zabrania się za coś fajnego, nowego, nawet za grę na instrumencie, za śpiew, a co? A może się nauczycie, tylko posłuchać mądrych w internecie, jak się uczy człowiek śpiewu, ewentualnie mądrych ludzi, którzy wszystko wiedzą. <laughs> Proszę bardzo, można się zająć właśnie nową rzeczą. Proszę Państwa, zatem podsumowując moją radę dzisiejszą. Jesteście w stanie, będziecie w stanie poczuć relaks w takiej pełni wtedy, kiedy przygotujecie sobie teren do tego, żeby ten relaks później mógł być odczuwany na co dzień. I nie dlatego, że będziecie wspominać wspaniałe sytuacje za pomocą zdjęć czy rozmów ze znajomymi, ale dlatego, że nie będzie innych sytuacji stresujących. Nieraz mogą ludzie mi powiedzieć, ja też tak sobie mówiłem, kurczę, ja i tak się stresuję, jeżeli zdaję egzaminy, idę w nowe miejsce, rozmawiam z wieloma ludźmi, to mnie adrenalina buzuje tam w środku, ale przy okazji stres wielki wchodzi. Bo ja się nigdy nie nauczę, tak sobie tłumaczyłem, nigdy się nie nauczę opanowywać stresu. Nie do końca jest to prawdą. Pewne rzeczy można opanować i stres stresem wejdzie, czerwienić się człowiek będzie, ale jeśli poukładam się na zewnątrz, jeżeli przyzwyczaję się do pewnych rzeczy, jeżeli spotkam się z ludźmi i już sobie dawno tu wytłumaczyłem, że nikt mnie nie pogryzie albo w nowym miejscu nikt mnie nie wyrzuci, dopóki ja sam nie wyjdę, to w tym momencie ten stres przestaje mnie stresować, <laughs> czyli wpływać na mnie. Proszę Państwa, a to jest za pomocą tych najprostszych rzeczy, najbardziej lokalnie, najbliżej mnie i najbardziej dotyczących mnie. Pamiętajcie, koniec własnego nosa, dopiero inni, bo to wy będziecie żyć dla siebie i kiedyś borykać się z własnym zdrowiem, więc ten relaks wam jest potrzebny. No i kończy się piękna pogoda, zaczyna się padanie. Kończymy. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do następnego spotkania.